Pan, Ma- pan Marek też?
Tak.
A ma pan pracę?
Już pracuję.
Bogu dzięki. No i, i no, moi znajomi, pani z mojego miasta rodzinnego, z Olkusza.
Niesamowite.
Tak.
A to prawda. I proszę sobie wyobrazić, że zawsze mnie poznaje w tym tłumie.
Tak jest. Pamiętam, jak pani mi zdjęcie wydawała. Nie wiem, ile miałem. A tatuś robił zdjęcia komunijne. I wiem, że było tak, że nawet pieniędzy nie było wtedy, bo to wiecie, jak robotnicy, jakieś tam coś więcej zdjęć, proszę panią, można później, czy jakoś. I taki był tatuś. Zresztą nazywał się Bazan.
Tato już nie żyje, ale rzeczywiście całą duszą był oddany Kościołowi i, i, i mieszkaliśmy blisko Kościoła i, i zawsze bardzo dużo pomagał, dużo robił dla Kościoła.
I ludziom.
I był taki okres, że nasz proboszcz, ojciec, ksiądz Marchewka, nie miał samochodu. To była wtedy naprawdę ciężka sytuacja i mój tato zawsze służył autem, dowoził gdzieś do chorych, czy, czy po prostu do innego miasta jechał, czy nawet do biskupa. Tak, zawsze służył i razem się modlili w samochodzie.
I mieszkaliście bar... to blisko poczty mieszkaliście.
Tak.
Tam mieszkałem w dalszym ciągu. Tam mieszkałem w dalszym ciągu.
Spotykamy się w tej chwili tylko raz w roku, ale zawsze ojciec poznaje i pamięta.
I tak, to była, to była tak ko- koło Machnickiej.
I tam był przy tym, przy tym był szpital na tej ulicy, tak?
Wspaniale, a teraz w Stamford. A jak tam zdrowie?
Dziękuję, bardzo dobrze. Jak ja przyjeżdżam do Częstochowy, to od razu się czuję lepiej, zdecydowanie lepiej.
Bo wiem, że były pewne kłopoty.
Problemy są, ale problemy się odkłada na bok.
Ale Pan Bóg wie, że mąż jest potrzebny. Naprawdę, proszę wyobrazić, że to był bardzo zły rak.
Mamy pięcioro wnuków w tej chwili, także musimy...
Dwie poważne operacje i modliliśmy się, jadąc do Częstochowy. Wszyscy wiedzieli, że, bo był taki moment, że mąż nie był, był w Polsce i, i naprawdę Pan Bóg działa cuda i to jest niesamowite. Widzę, że jednak mąż jest potrzebny. Musimy te grupy przywozić ze Stamford i Bridgeport, bo w tym roku połączyliśmy i Bridgeport, i Stamford.
Chwała Panu.
Pełny autokar.
Proszę bardzo. Ale pan zostawił żonę gdzieś panią Jadzie, panie Wiesiu,
No nie mogła w tym, w tym roku przyjechać. No jeździmy tu już, je, jesteśmy trzynasty raz od początku, kiedy te pielgrzymki się zaczęły.
z New Britain.
Z New Britain, Connecticut. No i jakoś do tej Maryi o, o proś, z prośbami o, o pomoc, o zdrowie, o...
A, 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 a czy, pan, czy pan łowi ryby i poluje pan?
No oczywiście. <laughs>
A pochodzi spod Orzesza, z takich dobrych stron, nad jeziorem samym.
Tak, z Mazur, z Mazur jestem, także że ryby i łowiectwo to jest moja pasja.
A jak się siostra czuje, siostra zakonna i, i ojciec franciszkanin, brat?
No, ojciec Franciszkanin Jan jest w Gdańsku, dobrze, siostra no, trochę, trochę jest chora, ale, ale, ale miejmy nadzieję, że wyjdzie z tego.
Ale jest bardzo dobra. To jest zgromadzenie sióstr.
Benedyktynek.
No właśnie. One są u księdza biskupa Stanisława Stefanka też. Tak, w Łomży. A to jest, lecieli pięć i pół godziny samolotem.
Tak, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. A, Nazywam się Marzena Ząbek, a reprezentuję Koło Przyjaciół Radia Maryja z Los Angeles, Kalifornia. Jesteśmy tutaj, jesteśmy tutaj po raz pierwszy w amerykańskiej Częstochowie, z czego bardzo się cieszymy. A jesteśmy chyba najmłodszym kołem Przyjaciół Radia Maryja i Telewizji Trwam na tym kontynencie, bo powstaliśmy zaledwie pół roku temu i byliśmy owocem naszych rekolekcji adwentowych, które prowadził zresztą ojciec Piotr Dettlaff. I bardzo się cieszymy, że jesteśmy tutaj, że mamy okazję do wspólnej modlitwy razem ze wszystkimi. Naszym duchowym opiekunem i założycielem jest nasz ksiądz proboszcz, ksiądz Rafał Dyguła.
Który dał mi moherowe, mohere, moherki, bo swój moherek zostawiłem niestety w Manville,
No i niech mi będzie wolno właśnie w tym szczególnym miejscu złożyć serdeczne słowa podziękowania na ręce księdza Rafała za to, że był właśnie tym pionierem, że dzięki jego pomocy, dzięki jego modlitwie i duchowej opiece właśnie istniejemy. Zapraszamy wszystkich do naszej kalifornijskiej Częstochowy, tak określił parafię Matki Bożej Jasnogórskiej w Los Angeles arcybiskup Dzięga, który prowadził u nas rekolekcje wielkopostne, którego serdecznie bardzo pozdrawiamy od nas wszystkich w Szczecinie.
którego pozdrawiamy.
No i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, jeżeli kiedykolwiek będziecie w Los Angeles, w Kalifornii, zapraszamy do naszego kościoła, do Matki Bożej Częstochowskiej Jasnogórskiej, a na Adams Boulevard a w Los Angeles.
Bóg zapłać. I teraz z Toronto, z Mississaugi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica.
I Maryja zawsze dziewica.
Naz- nazywam się Krysia i to mój mąż Krystek Lenart, którzy organizujemy właśnie te pielgrzymki już czternaście lat do amerykańskiej Częstochowy.
Trzynaście, jest trzynasta.
trzynaście od samego początku. Tak. Jesteśmy razem.
Na jedną pielgrzymkę przyjechaliśmy tutaj, bo było pięćdziesięciolecie właśnie i wtedy nie pojechaliśmy do Chicago.
A no to właśnie.
Za co dzisiaj przepraszamy.
Liczymy to czternaście.
Razem mamy szesnaście pielgrzymek, bo jeszcze dodatkowo przez to, że jeździliśmy tu, poznaliśmy, że są nocne adoracje zawsze w ostatnią sobotę miesiąca, więc przyjechaliśmy dodatkowo dwa razy na takie nocne adoracje. I mówiąc o adoracji, chciałbym serdecznie pozdrowić, bo jedyne doświadczenie w życiu, jakie miałem, my mamy kaplicę wieczystej adoracji w parafii świętego Maksymiliana Kolbe. Tutaj pozdrawiam mojego proboszcza, ojca Andrzeja Sowę i wszystkich księży z Mississauga, moich znajomych, kolegów, rycerzy Kolumba, rycerzy Niepokalanej. Ale właśnie w kaplicy wieczystej adoracji raz miałem doświadczenie, że przyszedłem do kaplicy na adorację, w każdy czwartek tak chodzę.
Modlił się i adorował Najświętszy Sakrament naszej kaplicy biskup Szamocki z Torunia. Serdecznie go pozdrawiam i dziękuję za tą wiarę, którą tam się uczyłem na kolanach przed Najświętszym Sakramentem.
Bóg zapłać. No i teraz państwo Lewandowscy. Tak, może ja z tej strony. Kto, kto będzie mówił?
Może, może Jola powie coś najpierw.
Zawsze to samo. <laughs> Więc nazywam się Jola Lewandowska, to jest mój mąż Andrzej. trzynaście lat prowadzimy pielgrzymki Rodziny Radia Maryja tutaj do amerykańskiej Częstochowy i nie tylko. Ale te pielgrzymki są dla nas najważniejsze, ponieważ spotykamy co roku przyjaciół. Możemy sobie porozmawiać, dowiedzieć się, co gdzie się urodziło, kto wyszedł za mąż, ożenił się, czyli wymiana informacji, a także formacja duchowa.
Bardzo się cieszymy tutaj z Państwa obecności, z obecności ojca dyrektora, wszystkich przyjaciół Radia Maryja w amerykańskiej Częstochowie. Ja cały rok myślę o tej pielgrzymce, o następnej, kolejnej pielgrzymce, o tym, ile autobusów będę mógł zgromadzić. Także w międzyczasie prowadzę jeszcze inne pielgrzymki, taką nieformalną grupę pielgrzymkową Sursum Corda, także to jest taka grupa Radia Maryja i modlimy się i za Radio Maryja, za ojca dyrektora, za wszystkich Polaków i w kraju, i na świecie. Także pamiętajcie, jest, nie jesteście sami, jesteście omodleni. Tutaj zamawiamy za was mszę świętą. Jesteście z nami i cieszymy się waszą obecnością. Ja na, u mnie w domu, u nas w domu na okrągło Radio Maryja albo Telewizja Trwam. Także to jest wielka siła i duchowa i daje mi wielką radość i pomaga przetrwać najtrudniejsze dni. I zwłaszcza tutaj na obczyźnie to jest naprawdę wielka siła, moc i dar z nieba, można powiedzieć, poprzez ręce ojca dyrektora. Wspaniałe dzieło i jemu Bóg zapłać za to wszystko i niech ojciec nam żyje sto lat.
To jest stanowczo za mało. Ja chcę całą wieczność. Ja chcę całą wieczność. Panie, pani Jolu, pani chciała coś jeszcze powiedzieć, bo tak widzę.
To znaczy ja chciałam tylko pozdrowić przyjaciół, studentów z Częstochowy, Gołdapi, Ełku, Podkarpacia, właściwie z całej Polski, ponieważ ostatni rok spędziłam pośród nich w Toruniu, studiując dziennikarstwo i zawiązała się naprawdę ogromna przyjaźń. Ja już za wami tęsknię, moi kochani, tam w Polsce. Także trudno było wracać, trudno się było rozstać, ale tutaj jest moje serce, tu jest mój mąż i dzieci, dlatego musiałam powrócić. Na wakacje, mój mąż mówi, ale ja nie wiem.
Pani się łamie, widzę. Podziwiam, zawsze się łamie, ale jest lubiana pani przez studentów. Mówią, nasza mamusia, prawda? A, a pani do tych studentów, studentów, chodźcie dzieci kochane. Przygot- wiem, że pani im gotuje jedzenie, przyjmuje, rozmawia dużo. Ale co pani powie? Może dwa zdania.